Siemaneczko, witajcie w nowym vlogu. Była długa przerwa od takich vlogów domowych, zazwyczaj robię vlogi podróżnicze, ale pomyślałam sobie, że fajnie by było teraz w weekend coś nakręcić i coś Wam pokazać z mojego życia. Zazwyczaj w tygodniu nie ma czasu, ponieważ w tygodniu wiadomo pracuję i jest mi ciężko po prostu tego vloga w jakiś sposób zorganizować. Także dzisiaj, korzystając z tego, że mamy weekend, nagrywam, mamy sobotę. Przed chwilą się pomalowałam, zjadłam śniadanko. Ostatnio staram się szukać nowych przepisów, żeby jeść trochę inaczej, ponieważ już mi się bardzo znudziły bułki i szukam innych nowych przepisów, także jak macie jakieś propozycje, to piszcie mi w komentarzach. Ostatnio gustuję bardzo w różnych takich shake'ach, takich smoothie, takich rzeczach. Będę dzisiaj troszeczkę porządkować moją toaletkę, ale tylko tak powierzchownie, bo nie mam tam za dużo kosmetyków, tak mi się przynajmniej wydaje. Planuję też jechać sobie jeszcze do Biedronki, bo wiem, że są jakieś promocje i poluję na przykład na mandarynki w puszce, albo jeszcze na kilka różnych rzeczy tam poluję, bo widziałam, że pojawiły się takie promocje. No i w sumie w ogóle ostatnio nie miałam okazji powiedzieć Wam o tym, że ja bardzo dużo jeżdżę na mojej hulajnodze. I to jest moja hulajnoga, w sumie chyba pierwszy raz Wam ją pokazuję. Jest trochę brudna, bo cały czas ją używam, no i taki jest urok białej hulajnogi, ale muszę Wam powiedzieć, że ja przejechałam na niej już jakieś 400 km. Tutaj w ogóle <laughs> jeszcze mam naklejki, bo zazwyczaj lubię trzymać takie rzeczy. Wszystko prawie pościągałam oprócz tego miejsca. Uwielbiam na niej jeździć, cały czas na niej jeżdżę, do sklepu, na pocztę, do pracy, non stop gdzieś na niej jadę. I w ogóle doszło do tego, no może trochę jest to taki zbieg okoliczności, ale ja miałam samochód i go sprzedałam. Co prawda był to samochód 21-letni, więc już troszeczkę latek miał, ale sprzedałam go, ponieważ zrozumiałam, że mieszkam praktycznie w centrum i ja mam wszędzie blisko, więc Ten samochód używałam tylko czasami, jak trzeba było podjechać do sklepu czy coś, albo jak padał deszcz, no to wtedy najbardziej. Ale tutaj stwierdziłam, że chyba jednak spróbuję i będę w większości czasu poruszać się na hulajnodze. Oczywiście jak będzie padać, no to wtedy już nie będę jeździć na hulajnodze. Jednak powiem Wam, to jest tak fajna zabawka. Oczywiście najlepiej dla dorosłych, ponieważ ona rozwija swoją prędkość 25 km na godzinę, a nawet może i szybciej, ale to zależy, czy ktoś jaki rodzaj hulajnogi ma, o jakiej mocy. Bardzo dobrze mi się na niej jeździ, tylko no tak jak Wam tutaj pokazuję, jej minusem jest to, że ona się bardzo szybko brudzi i na przykład wow, i na przykład dzisiaj muszę sobie ją umyć, bo no już by wypadało, ale wiecie, wystarczy czasami jeden raz wyjść na niej i od razu ten kurz jak się unosi, to to wszystko na niej osiada, także czarna jest może troszeczkę lepsza, ale na czarnej też widać kurz. A tutaj śpi mój kochany chomiczek, Pikuś. Zrobiłam taką <laughs> karteczkę, to jest Pikuś. On teraz sobie śpi, bo jest dzień, w nocy wychodzi, ale też muszę mu dzisiaj troszeczkę posprzątać, bo już tutaj nabrudził, delikatnie mówiąc. Bardzo dużo go wypuszczamy. Musiałam odejść od klatki, żeby go przypadkiem nie obudzić, bo właśnie jest teraz jego pora spania. On wychodzi około godziny 20, 21. No i wtedy dużo się z nim bawimy, puszczamy go po mieszkaniu, po prostu chodzi sobie po podłodze. Oczywiście niektóre pomieszczenia zamykamy, żeby nie powchodził do różnych zakamarków. Ale jest taki kochaniutki, że po prostu, oj, kocham chomiki, <laughs> naprawdę. Szkoda, że tak krótko żyją, ale ten jest przeuroczy. Może jak ten vlog będzie trwał <laughs> aż do wieczora późnego, to Wam pokażę, jak się z nim bawię, ale to jest nieodłączny element mojego życia. Ojej, pani mnie obudziła, nie chciałam, słoneczko. Nie chciała cię pani obudzić, mykaj spać. No i teraz zabieram się za takie małe porządki na mojej toaletce. Tutaj przyniosłam sobie takie ściereczki wilgotne kupione w Biedronce. Wiem, że nie jest to zbyt zero waste, ale bardzo dobrze się sprawdza, kiedy przycieramy białe powierzchnie, to one też ładnie pachną i dosyć dobrze czyszczą, nie zostawiają jakichś śladów. Dlatego i je używam. Chciałabym sobie tutaj troszeczkę ogarnąć, co ja tutaj mam w ogóle. To używałam ostatnio do takiego testu 100 warstw i jeszcze resztka została, ale pomyślałam, że jeszcze tego nie wyrzucę, ponieważ będę używać tej resztki podczas jakichś wyjść na słońce.
Więc tak to wygląda. Mamy tutaj kilka takich drobnych rzeczy, muszę sobie zobaczyć, co ja z tego używam, co nie. Właściwie to chyba wszystko używam. Tego jeszcze tak za bardzo nie używam, ale tutaj mam moją szczoteczkę, którą bardzo lubię. Na wszelki wypadek sobie ją trzymam. Coś tutaj mi się ta kartka ubrudziła. Dobrze, że mam tą kartkę pod spodem, bo przynajmniej się cała szuflada nie ubrudziła. Tutaj produkty do brwi. Jak wiecie, ja teraz jestem po makijażu permanentnym, więc mało będę ich używać. Chyba że będę chciała taki mocniejszy efekt podkreślonych brwi sobie zrobić, no to wtedy tak. Co my tutaj mamy? Tak właściwie to musiałoby gdzieś indziej powędrować, chociaż no nie wiem. Dobra, może tą szufladkę na razie sobie odpuścimy. Tutaj musiałabym tylko poukładać rzeczy, bo tutaj mam rozświetlacz, puder, którego jeszcze nie zaczęłam używać. To też jest rozświetlacz, róż, którego mało co używam. Taśma klejąca bardzo się przydaje. Tutaj chciałabym sobie poukładać trochę te pomadki. Jeżeli pamiętacie, ostatnim razem miałam tu mnóstwo pomadek z Eveline. Zrobiłam selekcję i właściwie, widzicie, zostały tylko dwie. Ten kolor, który najbardziej sobie upodobałam. Tutaj mamy jeszcze z Bell tą kolekcję, która była jakiś czas temu w Biedronce, ale już jej nie ma. Tutaj są konturówki, jeżeli się nie mylę. A tutaj mamy pomadki. Na razie używam głównie tych o kolorze pudding. Jakby to tutaj ustawić, żeby... To może to, czego aż tak nie używam, to powiedzmy dam tak, nie. Ciężka sprawa, powiem Wam, ciężka sprawa, żeby to sobie tutaj zorganizować. Za niedługo, jak skończy mi się ten puder, a będzie się kończyć, to będę chyba używać tego. Albo jeszcze mam jeden, tylko <laughs> trzymam je w innym miejscu i nie wiem, czy warto byłoby wszystko tutaj wrzucić do tej toaletki, ale zrobiłby się trochę mały bałagan, więc no zobaczymy. Ustawię to na tej zasadzie, że... Sekunda. To odstawię, o tak. I to dam tak. I czy to się zamknie? Tak, udało się. Więc to jeszcze tutaj. No i powiedzmy tak mamy. Zaraz sobie powycieram tutaj ten blat.
A z takich nowości ostatnio dostałam taki krem marki Phenome. To jest krem, który bardzo dobrze nawilża skórę. I ja zazwyczaj miałam problem z różnymi takimi suchymi skórkami. Naprawdę mam na twarzy w niektórych miejscach tak przesuszone policzki, no że po prostu dramat. I odkąd używam tego kremu, a używam go na razie chyba 2 tygodnie albo 3, to muszę Wam powiedzieć, że bardzo dobrze nawilża skórę. Tylko że ja go dostałam w paczce do testów. I jedyny taki <laughs> mankament tego kremu, ale może to nie jest mankament, może tylko mi się tak wydaje, bo nie znam się za bardzo na cenach na przykład. Ten krem chyba w Douglasie kosztuje jakieś 170 zł, więc naprawdę dużo. Jak uda mi się, to pokażę Wam jeszcze, go tutaj odkręcę. On ma w ogóle taki apteczny zapach, to było takie moje pierwsze wrażenie. Tutaj mam taką pokrywkę. On jest taki raczej rzadki, powiedzmy coś w stylu Nivea Soft, ale no nie porównujmy takiego drogiego kremu do Nivea Soft. Ma bardzo taką delikatną konsystencję. Zapach, ja bym powiedziała, że jest apteczny, ale zobaczcie, tutaj na opakowaniu jest napisane, że on nie zawiera praktycznie wszystkich tych sztucznych takich uzupełniaczy, nie zawiera SLS-ów, parabenów, no jest silikonów, jest tutaj cała lista tych wszystkich substancji, których ten krem nie zawiera. Więc naprawdę jest bardzo dobry. Więcej na jego temat chciałabym powiedzieć gdzieś może za miesiąc, bo na razie, jak widać, nie zużyłam go jakoś specjalnie dużo, ale muszę Wam powiedzieć, że jestem mega szczęśliwa, że w ogóle mam możliwość przetestowania takiego kremu i to dzięki Wam, bo Wy mnie oglądacie i ja mogę dostać taką paczkę, w której są kosmetyki, których normalnie bym sobie w życiu nie kupiła. A tutaj proszę, naprawdę bardzo dobry krem. Ja zazwyczaj używam takich, wiecie, standardowych do 20 zł kremów. Jak skończyła mi się Soraya, to przerzuciłam się na ten z Eveline, taki aloesowy, nawilżająco łagodzący krem do twarzy, ale z niego nie jestem zadowolona, ponieważ wieczorem, kiedy się nim smaruję, to rano po prostu zmywam to wszystko, co nałożyłam wieczorem. Czuję, że po prostu zmywam taką powłoczkę, więc nie jest to zbyt dobre. Nie lubię tego efektu, że po prostu czuję, że coś, co nałożyłam, w ogóle się nie wchłonęło. A tutaj tego efektu nie ma, więc bardzo dobry krem. No 170 zł, może po prostu tyle trzeba dać za dobry krem. Dajcie mi znać, czy macie jakieś droższe produkty takie do twarzy.
Bo powiem Wam, no jeszcze trochę go poużywam i może przekonam się, że faktycznie warto dać więcej pieniędzy za naprawdę dobry krem o bardzo dobrym składzie. Zakupy już zrobione, ale to są bardzo małe zakupy, bo głównie nastawiałam się na to, żeby poszukać w Biedronce jakiejś promocji. Z tego, co znalazłam, to tylko taką musakę. Ona jest przeceniona chyba na 3 zł, także mega promocja, 70%. Nie mam pojęcia, czy to będzie w takiej formie jak tutaj. Musaka kojarzy mi się trochę z lasagną. Kiedyś jadłam musakę w Grecji, jak byłam. Więc no to jest raczej na jedną osobę. Jeżeli to będzie spoko, to wrócę się do tej Biedronki i kupię tego więcej. Kupiłam jeszcze cytrynę, mleko. Dzięki Wam kupuję 3-2%. Kiedyś kupowałam połówkę, ale powiedzieliście mi, że to jest właściwie woda, więc zrozumiałam, że jednak zdrowie jest kupować 3-2%. Jajka i jeszcze winogrona. Tutaj pomyślałam sobie, bo wiecie, ja raczej jestem przeciwniczką folii, że tak właściwie mogłabym wziąć tylko taką kiść i nie brać tego worka ze sklepu. Chociaż wiem, że tak czy siak ten worek został wyprodukowany, ale żeby po prostu tego worka nie przynosić do domu, może wtedy jak więcej osób by tak robiło, to producenci zrozumieliby, że te worki wcale nie są potrzebne, że wystarczy, że człowiek po prostu wybierze sobie tylko taką kiść i nie trzeba worka. A dzisiaj na obiad będą ziemniaczki i jeszcze mam w planach zrobić takie kotlety z kurczaka. Już Wam mówię, co tutaj będzie. Tyle piersi z kurczaka pokrojone w kosteczkę, trochę żółtego sera zetrę, do tego jeszcze będą 2 jajka, trochę majonezu, ja używam tylko kieleckiego, ten najbardziej mi smakuje, dosłownie jedna łyżka majonezu. Jeszcze będzie trochę kucharka i łyżka mąki. I wymieszana masa wygląda w ten sposób, musi być w miarę gęsta, żeby to nam się nie rozpadło na patelni i zaraz to będę smażyć. Nie uwierzycie, ale <laughs> zapomniałam Wam pokazać, jak wyglądają gotowe kotleciki i po prostu, nie wiem, <laughs> skleroza nie boli, albo po prostu były tak dobre, że zjadłam, a później pomyślałam, że miałam Wam jeszcze pokazać. Teraz wybieram się na spacer, zabieram ze sobą rożka truskawkowo-waniliowego. Idę się po prostu przewietrzyć, bo dosyć długo montowałam film, który pewnie pokazał się już na kanale, więc muszę się dotlenić, potem wracam, jeszcze trochę popracuję nad tym filmem, żeby tam wszystko było ok. Później jeszcze pokażę Wam chomiczka.
Pikuś, słodziaczku. Oj, ty słodziaczku, jaki ty fajny jesteś. Przywitaj się z widzami. Dzień dobry. Pikuś już nauczył się schodzić z łóżka. Potrafi tutaj zejść. Może nam to zademonstruje. Zobaczcie, jaki jest sprytny. Ty, cwaniaczku, ty, jak ty potrafisz tutaj schodzić? Gdzie ty tam idziesz poza kamerę? Tak, do pani. Pani pozwoli ci tutaj chodzić. O, proszę. Poprzedni chomik wchodził mi do szafy, o tam, i potrafił zjadać ubrania, ale akurat to były ubrania sportowe. Także teraz uważam, żeby ten już tutaj nie wchodził, żeby nic nie nabroił w szafie. Niech sobie powącha, ale jeżeli wejdzie, to szybko go stamtąd wyciągnę. Zobaczcie, już wyczuł interes. <laughs> Kto ma chomika, łapka w górę. Okej, no to ja na dzisiaj kończę tego vloga. Zerkam tu ciągle na chomika, żeby nic mu się nie stało. Dajcie mi łapkę w górę, jeżeli podobają Wam się moje vlogi. Trochę się stęskniłam za takimi codziennymi vlogami, tak jak kiedyś kręciłam, ale w swoim czasie będzie ich coraz więcej. Do zobaczenia, cześć!